Czy pracownik może odmówić polecenia pracy w godzinach nadliczbowych? Otóż odpowiedź jest dosyć prosta. Zgodnie z artykułem 100 Kodeksu Pracy pracownik jest zobowiązany wykonywać pracę sumiennie i starannie oraz stosować się do poleceń przełożonych, które są zgodne z przepisami prawa. Polecenie pracy w godzinach nadliczbowych co do zasady zgodne z przepisami prawa. Mamy niewiele wyjątków, kiedy pracownikowi nie może pracodawca czy przełożony polecić pracy w godzinach nadliczbowych. Takim wyjątkiem jest m.in. stan ciąży kobiety, ale też pracownik, który posiada dziecko do 8 roku życia, który złożył pracodawcy oświadczenie, że w związku z posiadaniem tego dziecka nie będzie chciał wykonywać pracy w godzinach nadliczbowych. Ale drodzy Państwo, należy pamiętać, że to tylko w sytuacji, gdy pracownik ma dziecko do 8 roku życia i złożył oświadczenie w tym zakresie pracodawcy. Jeżeli pracownik oświadczenia w tym zakresie nie złożył, albo pracownik ma dziecko, które ma już 9 lat, to niestety polskiego ustawodawcę to już nie interesuje. A zatem jeżeli wydam pracownikowi polecenie pracy w godzinach nadliczbowych, to pracownik nie ma prawa odmówić mi wykonania tego polecenia, bo jest to polecenie zgodne z przepisami prawa, które jesteś zobowiązany pracowniku wykonać.